Okej, witam was wszystkich serdecznie. Oto co odnalazłem w czeluściach internetu. Gra o nazwie Slendytubbies, czyli jest to połączenie Slendera z Teletubisiami. Co bądź co bądź jest albo straszniejsze, albo mniej straszne od oryginału. Czym się zaraz przekonamy. Mamy niby trzy tryby takie straszenia. Weźmiemy, żeby było po prostu najciemniej i według nich to jest najstraszniejsze. No i dobra, zaczynamy. Szukamy teletubisiowego kremu. To jest moim zdaniem lekko popierdolone. Nawet w ogóle nie znam tej mapy, to jest w ogóle inna mapa. To nie jest mapa ze Slendera. To jest jakiś ich własny wytwór. O. No i klimat jakiś tam ma. Zobaczymy, jak będzie ze straszeniem. No na szczęście nie mam e, nawyku piszczenia jak mała dziewczynka. Że aż tak bardzo się nie pośmiejecie. Jezu, tutaj można wszędzie wleźć. Dzięki temu, że skok dali. Gdyby nie było skoku, to by nie było tak fajnie. E, odpaliłem tą grę właśnie po raz drugi, ale po raz pierwszy po dwóch minutach wyłączyłem. Ja ani razu jeszcze nie znalazłem żadnej rzeczy, więc nie wiem, czego mogę się spodziewać, to na pewno. Szkoda, że to nie jest mapa właśnie ze Slendera, bym wiedział, co gdzie jest, to tak to. Kurwa mać, drzewa się wystraszyłem, no. A przynajmniej wiem, że to była jakaś taka kluczowa lokacja, a nie kolejna pusta. No kurde. Ja pierdolę. Żeby drzewa się wydygać dwa razy. O, jest, to już gram. Okej. To drzewo pewnie też się wywali. Nie? Nie ma tutaj nic? Nie ma. Dobra, ale to jest jakaś dróżka, tą dróżką na razie pójdę. Może coś znajdę dzięki temu. Jedno już znalazłem. Okej, jest drugie. To chyba nie jest dobrze dla mnie. O kurwa, kurwa. Wybaczcie teletubisi, no. Teletubisiów, jak to chcę. Pierdalaj, chcę przejść. Okej, kolejne. Będę zapierdzielał ciągle dróżką. No na to, że to działa. Na pewno się nie będę odwracał. Ni chuju.
Okej, jest. No i muszę się odwrócić. Biegnij! O kurwa. O. Ta gra jest straszna tylko dzięki temu, że są jumpscary, ale to jednak działa. No dobra. Już mamy pięć. Czyli połowę tego, co musimy znaleźć. Ciekawe, czy gra ma jakieś konkretne zakończenie, ale wątpię. Dobra, te drzewa już przestały być straszne. Bo już wiadomo, że jak jest takie większe drzewo, to ono się zaraz wypierdzieli. Okej, jest następne. Nie mówcie, że za jednym podejściem mi się uda to przejść. To by było słabe. Aha. Tych jumpscarów też już w sumie się powoli przestałem dygać, przynajmniej takich, tego typu. O, odkurzacz. Jestem w ich chacie, tylko ta chata jakaś demoniczna. Kurwa, głowę mu jebało. Dobrze, takich bajek dzieciom nie puszczają. No i zboczyłem ze ścieżki. Teraz nie mam żadnego konkretnego celu. Ale mam już siedem, jeszcze trzy tylko. Jeszcze tylko trzy. Nie widziałem tutaj tego Slendytubiego. Ani razu. No tylko to takie wyskakujące. No i jego ofiary. Żółty i zielony tubiś. Prawdopodobnie podpierdzielali mu towar albo coś w tym stylu. Takie, wiecie, porachunki. Okej. Okay. Przestało to już być schizowe po którymś razie. Nie tak jak Slender, że nie wiadomo co i jak, tylko to po prostu tutaj tak, o wow, sobie coś wyskoczy, tu się drzewo wywali. Nic strasznego, okej, tu już byłem.
No ale nie powiem, za pierwszym razem, no, wydygało. A teraz to już tylko formalność chyba. Jeszcze trzy, jeszcze trzy. Też byłem. Nic nie ma. Także wracamy na dróżkę. Idziemy może tędy, w prawo. Gra jest oczywiście robiona na Unity, tak jak oryginalny Slender. Co chyba nawet widać. Też byłem. Że pójdziemy tędy. O, na jedno wyjdzie, dobra. Łączą się ścieżki znowu z powrotem. No muzyka buduje klimat, nie powiem, że... Okej, znowu widziałem ciało. Innego z Teletubisiów, chyba tego bez głowy nawet. I muzyka klimat buduje, no nie jest niby tragicznie. Ale jak ta gra się opiera tylko na takich bezsensownych, że wyskakuje coś, no to nie ma to jakiegoś największego sensu. Po kilku minutach się znudzi. Okej, jest następna. osiem na dziesięć. Z tego co wiem, ta gra ma multiplayer, że działa on na zasadzie, że tam powiedzmy, nie wiem, nie wiem do ilu graczy jest, ale powiedzmy, że dwóch graczy szuka tych, tych kremów, a jeden z graczy jest tym Slendytubbies i musi ich powstrzymać, zanim je znajdą. I tak się zastanawiam, czy czasem klikając single player jest to tak niedopracowane, że single playera na razie po prostu nie ma. Tak się zastanawiam nad tym. Jest to możliwe. Po prostu jest to jeszcze nie, niedokończone. Nie da się tego... Nie ma tutaj tej głównej postaci, która by nas zabijała, chociaż według single player według mnie powinno być. Jak single to single, a nie, że single player, ale jednak nie zginiesz. Będziemy cię straszyć, ale nie umrzesz. Nie wiadomo, jest to beta, tak. Dobra, chyba teraz muszę zacząć chodzić z takimi łąkami, żeby znaleźć ostatnie dwa. No i nie widzę nic konkretnego. Ścieżka znowu. No i nic nie ma, pustka. Autorzy mogliby to czymś wypełnić, bo jest naprawdę zbyt pusto.
Skoro to jest tak mało straszne na niby najstraszniejszym w nocy, to wyobraźcie sobie, jaka ta gra musi być lightowa, jeżeli wybierzemy dzień. Na pewno jest lepsza widoczność, to raz, ale strachu to już na pewno nie ma, nic. Tutaj przynajmniej na początku coś tam się działo. Mhm. Teraz nie dzieje się nic, tylko jakieś drzewko się co chwila tylko wywróci. I wow, jakiś obrazek pojawi przed japą. Ale tak to mamy tutaj nudę. A może tutaj prowokuję i zaraz mi coś na mordę wyskoczy i zaraz swoje słowa będę cofał. No ale taka jest prawda, tutaj się nic nie dzieje po prostu. No. Obrazek mignie i tyle. Nic ciekawego. Zobaczymy, może ten projekt rozwiną, będzie troszkę lepszy. Ale aktualnie to to jest jakaś tragedia. O no, dwa razy pod rząd się drzewo wywaliło. Jest kolejne drzewo wywalone. Ja już wszędzie byłem, a nie mam pojęcia, gdzie są te dwa ostatnie. Naprawdę się zastanawiam nad tym, czy nie stać w miejscu i się rozglądać, może w końcu mnie coś zabije. O ile w ogóle istnieje tutaj coś, co cię może zabić. Mamy czat, wow. Hello. Nie, nie działa czat. Już go wcisnąłem, ale teraz pewnie go nie schowam. No nie schowam go już. Głupota. A przynajmniej mamy nogi i jakieś takie dziwne ręce. Nie, dobra, serio, jak odpaliłem menu i tam minutę, dwie, to pomyślałem, że gra może być dobra, ale jest beznadziejna. Ciągle tylko próbują takimi półśrodkami nas wystraszyć i to nie działa. Teraz się drzewo pewnie wywali. Nie, nie wywaliło się. Cud. Mam wrażenie, jakbym wszędzie już kurde był. I tych dwóch już nie ma. Tak jakby tylko trollowali, że o znajdź, znajdź, a ich nie ma. Nie wiem, czy mam farta, że tak długo żyję i prawie wszystkie zdobyłem, czy, czy ta gra jest po prostu tak beznadziejna. Nie no, nie może być aż tak źle, no. Powiedzcie, że nie jest aż tak źle. Pokażcie mi to, że nie jest aż tak źle. Okej, ty.
Jezu. Się tego wygi... Dobra. Nieważne, to by było na tyle, ja już mam.